Rok dwa tysiące dwudziesty piąty stoi pod znakiem hossy w sektorze jądrowym. Kursy niektórych spółek rosną w zawrotnym tempie, a głównym katalizatorem jest lawinowy wzrost zapotrzebowania na energię generowaną przez infrastrukturę A I. Jak zaznacza Jacob Falkencrone, główny strateg inwestycyjny w Saxo, ten potencjał niesie też ryzyko, zarówno technologiczne, jak i regulacyjne. I o tym dziś sobie porozmawiamy. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na nowy odcinek StockWatch kropka p l. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Jeszcze niedawno sektor atomowy był uznawany za przestarzały i zdominowany przez opóźnione inwestycje. W Europie w wielu miejscach zamknięto szereg elektrowni i to nawet te, które mogły bezproblemowo działać jeszcze przez długie lata. Dziś sektor jądrowy to jedno z najgorętszych miejsc na giełdzie, a dzięki rewolucji A I atom powrócił na inwestycyjne salony. Modele generatywne, duże sieci neuronowe i obsługa milionów zapytań generują ogromne potrzeby energetyczne. Tradycyjne źródła mają ograniczenia w ciągłości dostaw i skalowalności, zwłaszcza przy braku wystarczającej infrastruktury magazynowania energii. Nieprzerwalność dostaw stała się kluczowa dla niezawodności systemów sztucznej inteligencji. Jak zaznacza główny strateg inwestycyjny w Saxo, giganci technologiczni już zareagowali. Google zgodziło się pozyskiwać energię jądrową na potrzeby obciążeń A I, Microsoft bada możliwość ponownego uruchomienia zamkniętych elektrowni w U S A, a Meta nawiązała współpracę z Constellation. Projekty te są na razie pilotażowe, ale pokazują coraz ściślejszą współpracę Doliny Krzemowej i branży jądrowej. Jak komentuje Jacob Falkencrone, główny strateg inwestycyjny w Saxo, sztuczna inteligencja sprawiła, że energia nuklearna znów stała się istotna, ponieważ jest to jedno z niewielu źródeł, które może działać bez przerwy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu przez dziesięciolecia. Międzynarodowa Agencja Energetyczna ostrzega, że do dwa tysiące trzydziestego roku centra danych mogą pochłaniać tyle energii, co cała Japonia. To oznacza konieczność corocznego dodania do sieci źródeł energii odpowiadających wielkością zapotrzebowaniu Nowego Jorku. Odnawialne źródła nie są w stanie samodzielnie sprostać temu wyzwaniu, a atom z wysokim współczynnikiem dostępności i zerową emisją C O dwa idealnie wypełnia tę lukę. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku obserwujemy dynamiczne wzrosty wycen firm energetycznych. Dotyczy to także G P W, gdzie akcje P G E, Enei czy Taurona dały w tym roku zarobić od czterdziestu do nawet stu dwudziestu procent. Jednak w skali globalnej przysłowiowym języczkiem uwagi stały się spółki z obszaru energetyki jądrowej, które rozwijają sektor małych reaktorów modułowych. Kurs Oklo wzrósł o ponad tysiąc procent w skali roku, a w samym tylko wrześniu o blisko dziewięćdziesiąt cztery procent. Notowania Nano Nuclear zyskały w skali roku blisko dwieście trzydzieści procent, a NuScale ponad dwieście osiemdziesiąt procent.
Oklo, Nano Nuclear i NuScale łączy dążenie do komercjalizacji nowej generacji małych i mikroreaktorów jądrowych, które mają być tańsze, bardziej elastyczne i szybsze we wdrożeniu niż klasyczne elektrownie atomowe. Wszystkie projekty wciąż znajdują się jednak na wczesnym etapie. Żadna z firm nie posiada jeszcze działającego reaktora komercyjnego. Najbardziej zaawansowany regulacyjnie jest NuScale, które uzyskało aprobatę amerykańskiego nadzoru jądrowego dla swojego modułu S M R, choć pierwsze projekty budowy zostały wstrzymane z powodów finansowych. Oklo rozpoczęło budowę demonstracyjnego reaktora Aurora, ale wciąż czeka na pełne licencje operacyjne, a z kolei Nano Nuclear pozostaje na etapie badań, kontraktów pilotażowych i przygotowań do procesu licencjonowania. Oznacza to, że choć technologie budzą ogromne zainteresowanie inwestorów, ryzyka technologiczne, regulacyjne i kosztowe pozostają wysokie, a walidacja projektów w praktyce jest dopiero przed nimi. Co więcej, część inwestorów zaczęła realizować zyski. Dyrektor finansowy Oklo zgłosił zamiar sprzedaży akcji o wartości dziewięciu milionów dolarów, a Fluor, największy akcjonariusz NuScale, redukuje swoje zaangażowanie. Jak zaznacza Jacob Falkencrone, nie oznacza to końca historii, ale pokazuje, że wyceny zaczynają wyprzedzać tempo realizacji inwestycji. Na fali wzmożonego zainteresowania energetyką jądrową zyskują także producenci uranu i paliwa jądrowego. Akcje Cameco, czyli kanadyjskiego giganta posiadającego największe i najwyższej jakości złoża na świecie, podrożały w tym roku o niemal sześćdziesiąt sześć procent. Z kolei notowania Uranium Energy, czyli amerykańskiej spółki zajmującej się wydobyciem i eksploracją uranu w niskokosztowej technologii In Situ Recovery, podskoczyły o ponad osiemdziesiąt osiem procent. A hossa w sektorze jądrowym ma swoje argumenty. Oprócz sygnalizowanego na wstępie wzrostu zapotrzebowania na energię wynikającą z boomu na sztuczną inteligencję, na rynek spłynęło w ostatnim czasie kilka istotnych impulsów. Jeden z najistotniejszych to porozumienie na linii U S A-Wielka Brytania. Oba państwa ogłosiły nowe partnerstwo jądrowe. Administracja Donalda Trumpa podjęła kroki na rzecz uproszczenia procedur licencyjnych i zwiększenia bezpieczeństwa dostaw paliwa. Departament Energii uruchomił pilotażowe programy wspierające nowe projekty. Trzecim argumentem jest wąski, ale rosnący rynek inwestycyjny. Na giełdach jest ograniczona liczba notowanych spółek, które jeszcze niedawno charakteryzowały się relatywnie niską płynnością akcji. Połączenie obu tych czynników tworzy idealne warunki dla silnych wzrostów. Oklo, NuScale i Nano Nuclear to jak dotąd jedyni deweloperzy S M R-ów dostępni na amerykańskich giełdach. Jak wskazuje Jacob Falkencrone, teraz pojawiają się kolejne nazwy: Terra Innovatum, Terrestrial Energy i Eagle Energy Metals przygotowują w tym roku własne wejścia przez SPAC. Każda spółka ma inną technologię, od mikrokostek przez reaktory z solą stopioną po hybrydowy model górniczo-deweloperski, ale wszystkie są oddalone o lata od komercjalizacji.
Dla ostrożniejszych istnieją alternatywy, regulowane spółki użyteczności publicznej przedłużające życie istniejących elektrowni, a także producenci uranu i firmy wzbogacające paliwo, czy nawet dostawcy komponentów i usług inżynieryjnych, potencjalni dostawcy kilofów i łopat w jądrowym boomie. Energetyka jądrowa jawi się jako sektor o ogromnym potencjale, ale obarczony szeregiem poważnych ryzyk. Budowa nowych reaktorów niemal zawsze oznacza przekroczenia kosztów, często sięgające ponad stu procent oraz wieloletnie opóźnienia. Procesy regulacyjne trwają latami, a decyzje polityczne potrafią zmieniać się z dnia na dzień, co zwiększa niepewność inwestorów. Do tego dochodzi czynnik społeczny. Lokalne protesty wielokrotnie wstrzymywały już realizację projektów, a globalny łańcuch dostaw pozostaje kruchy. Zdolności wzbogacania paliwa w dużej mierze zależą od Rosji. Na rynek działa też psychologia. Euforia cenowa napędzana jest równie mocno przez hype, co fundamenty, a sprzedaż akcji przez insiderów sugeruje, że nawet branżowi liderzy podchodzą do obecnej hossy z rezerwą. Jak ocenia analityk Saxo, dla inwestorów prawdziwą wartość mają nie komunikaty prasowe, lecz twarde dowody, wiążące kontrakty odbiorcze z ujawnionymi cenami i terminami, postępy w certyfikacji projektów i pozwoleniach na budowę, zabezpieczone dostawy zaawansowanego paliwa, wiarygodne pakiety finansowania oraz dowód, że kolejne jednostki mogą być budowane szybciej i taniej niż pierwsze. Z drugiej strony, jak dodaje, Departament Energii wkrótce ogłosi wyniki przetargów pilotażowych. Parlamenty stanowe Illinois i Nowego Jorku rozważają zniesienie moratoriów na nowe elektrownie. Losy kilku spaków jądrowych rozstrzygną się na najbliższych walnych zgromadzeniach akcjonariuszy, a pierwsze realne rozpoczęcia budowy S M R-ów w Ameryce Północnej mogą zmienić nastroje inwestorów. Na sam koniec pytanie do Was. Czy hossa w atomie to długotrwały trend, czy raczej chwilowy zryw podsycany hypem? Dajcie znać o tym w komentarzach. Jeżeli materiał był dla Was ciekawy, zachęcam do polubienia treści, jednocześnie do subskrypcji naszego kanału.